Witam serdecznie wszystkich. Dzień dobry. Witam tych przychylnych i tych nieprzychylnych mojej osobie. Obiecałam Wam jakiś czas temu materiał o genezie konfliktu prawnego między mną a Jackiem K. Od osiemnastego października, jak rozpoczęłam chorować, to do dzisiaj naprawdę nie mogę z tego gówienka wyjść. Zarówno drogi oddechowe, jak i poinfekcyjne zapalenia stawów mi cały czas dokuczają. Z tego powodu nawet nie stawiłam się ostatnio na jedną z rozpraw, którą, która została odroczona za miesiąc. Szkoda, no ale cóż, zdrowie nie wybiera. Ale leczenie w domu, jedzenie gorących zupek, wysypianie się, picie dobrych zimowych herbatek, no daje powoli dobre, dobre tutaj poczynania. Będę żyć, słuchajcie. Będę żyć, bo ja chcę żyć i ja wierzę, że będę żyć. Do wszystkich wyrozumiałych. Słuchajcie, obiecałam wam ten materiał. Postaram się go nagrać. Tylko muszę się naprawdę zastanowić, co wam publicznie mogę powiedzieć, a co jeszcze zatrzymać. Dlaczego piszę jeszcze zatrzymać? Bo przede mną jeszcze minimum rok, minimum konfliktu prawnego. Skąd wiem, że minimum? Bo pewne, pewne sprawy mają swoje daty, o tak mogę powiedzieć najdelikatniej. I dlatego mówię o minimum. <clears throat> Słuchajcie, słuchając czasem publicznie Jacka, co mówi na temat wyroku, który zapadł prawomocnie przeciwko niemu. I wiecie, co wam powiem? Ja nigdy nie byłam i nie jestem wrogiem Jacka. Nigdy. I tutaj stawiam osiem takich wykrzykników czerwonych, mocnych. Nigdy. Jakaś taka dziwna do mnie złość jego od samego początku pchnęła go, aby uznać mnie właśnie za swojego wroga. A szkoda. Ja tylko wraz z innymi osobami w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku podałam pomocną dłoń Olkowi z Szałasu, świętej pamięci Hani. Chciałam pomóc Magdzie. A w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku pomogłam Marianowi z Marszałkowskiej, który siedział niedaleko baru mlecznego.
Faktycznie, może mogłam pewne rzeczy zrobić inaczej. Możliwe. Ale wierzcie mi, że na tamten czas sytuacja była zupełnie inna. Nie byłam sama, która chciała pomagać. Była masa osób, która również przykładała się do tej realnej pomocy tym wyżej wymienionych osobom. Takimi osobami na przełomie stycznia i lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku była na przykład <clears throat> Agnieszka. <clears throat> Przepraszam, Agnieszka z kanału Agusia Agusia. Powiem wam szczerze, dziękuję jej na tamten czas za tą pomoc, którą okazywała Olkowi i świętej pamięci Hani. Dziękuję ci, Agnieszko, naprawdę z całego serca. Każdy na tamten czas pomagał tak jak mógł i tak jak potrafił. Może gdybym taką pomoc organizowała wtedy sama, myślę, że i sytuacja byłaby mniej napięta, dlatego że tą pomoc organizowałabym niepublicznie. Natomiast, ponieważ była nas grupa ludzi z całego świata, wtedy, styczeń dwa tysiące dziewiętnasty, dlatego zebraliśmy się w pewnym miejscu sieci internetowej. I dlatego można powiedzieć, było to w jakiś sposób publiczne. Aczkolwiek grupa była zamknięta, niepubliczna. Ale powiem wam, gdzie leżał problem. Według mnie, oczywiście, na tamten czas. Problemem była, podejrzewam, jakaś dziwna złość Jacka, że według jego mniemaniu, ja tak myślę i wiele innych osób podobnie myśli, że my odbieramy, zabieramy, podbieramy bohaterów J T O. A to nie tak było i nie tak miało być, absolutnie. Nikt nikomu nie zabrał, nie podebrał żadnego bohatera. Mówię o roku dwa tysiące dziewiętnastym, bo to jest bardzo istotne. Ja cały czas teraz mówię tylko o tamtym czasie. Tym bardziej ja nie zabrałam nikomu żadnego bohatera. Ja, zanim poznałam J T O, Pomagałam i wspierałam osoby wykluczone społecznie, ale i nie tylko, w różny sposób. Organizowałam paczki do rodzin biednych, bardzo biednych. Wspomagałam pewną placówkę wychowawczą, jeżdżąc jako wolontariusz na dwutygodniowe obozy z trudną młodzieżą. Robiłam zbiórki odzieżowe i nie tylko. Wspierałam różne schroniska dla zwierząt. Odkąd pamiętam, odkąd tak naprawdę sięgam pamięcią, zawsze na mojej drodze stała osoba, którą w jakiś sposób wspierałam. W życiu realnym. Tak naprawdę. Oczywiście, że tą pomoc wyżej wymienioną, o której teraz wspomniałam, w realu, zawsze wykonywałam w ciszy i samodzielnie. A tutaj, w roku dwa tysiące dziewiętnastym nie byłam sama chętna do pomocy, więc musiałam trochę się liczyć z innymi. Może nie trochę, a nawet bardzo. I nie jest to moją winą, że wśród dobrych, pomagających, wspierających ludzi, na przykład były właśnie takie osoby na, na grupie Luźne Gadki na Facebooku, znaleźli się też i ci, którzy byli sprzymierzeńcami, zwolennikami kanału Jak to ogarnąć, którzy uznali, że im się zabiera bohaterów. Ale przypomnijcie sobie teraz świętej pamięci Hanię, jej oczy, tą starszą kobiecinę. Czy ta kobieta powinna stać się bohaterką? I tutaj słowo bohater będę mówiła w cudzysłów. Zawsze mówiąc o tym, to to słowo ma wydźwięk taki w cudzym słowie. Czy ta kobieta powinna stać się taką właśnie w cudzysłów bohaterką J T O? Jak już się stała, co otrzymała od kanału J T O? Magda, chora kobieta, która totalnie nie wiedziała, w jakim świecie się znalazła. Mówię tutaj o YouTube. Nagle z jej, jej, jej świat został wywrócony o trzysta sześćdziesiąt stopni i było jej mówione, że jest gwiazdą, celebrytką. Jest osobą kimś wielkim, znaną osobą. Magda nie wiedziała w ogóle, o czym się do niej mówi. Takich bohaterów, cudzysłów, J T O było i jest nadal wiele. Tyle, że uwierzcie mi, że ja nie jestem tutaj żadnym zbawicielem, aby świata zbawiać. I nie będę tego, i to nie jest moja rola. Dalej. Marian. Pan Marian z Marszałkowskiej wystąpił w czterech odcinkach. Zarobił dwieście złotych za te cztery odcinki. Co miał taki bezdomny Marian z Marszałkowskiej za te dwieście złotych?
Dziś przynajmniej ma ciepły dach nad głową, opiekę medyczną, ustaloną emeryturę, ciepło, przyjaciół, a co najważniejsze, jest na liście oczekujących na mieszkanie. Co dały Marianowi w dwa tysiące dziewiętnastym roku te dwieście złotych, które otrzymał od J T O za nagrane cztery wywiady? Nic. Aczkolwiek dały coś mu jednak. Dały mu pewną widzkę, kobietę, która przechodząc ulicą Marszałkowską po prostu zainteresowała się jego losem, podeszła, porozmawiała, bez kamer, bez pieniędzy, bez y, propozycji jakichś tam wynagrodzenia. Zwyczajnie podała mu rękę, tak po prostu. Czy rozumiecie teraz, dlaczego byłam tak znienawidzona przez zwolenników i sprzymierzeńców kanału J T O? Pomyślcie o tym. Teraz troszkę opowiem Wam o hashtagach J T O. Tak, w roku dwa tysiące dziewiętnastym roku mm, były to hasztagi. Dzisiaj te osoby nazywają się moderatorami. W roku dwa tysiące dziewiętnastym były osoby z najbliższego otoczenia Jacka, które dla kanału robiły rzeczy, których nigdy nie powinny robić. Czy robiły to z własnej woli? Nie mam pojęcia. No właśnie, tego nie wiem i zapewne się nigdy tego nie dowiem, ale zaznałam właśnie od tych hashtagów z dwa tysiące dziewiętnastego roku bardzo dużo zła. Przede wszystkim było to kilka osób, które bez powodu mnie atakowały, poniżały, ubliżały, pomawiały mnie o wszystko. Próbowały moją wartość obniżyć praktycznie do ścierki do podłogi. Wmawiały rzeczy, które nigdy nie miały miejsca. Jeden z hashtagów publicznie na pewnym kanale pisał na przykład w komentarzu, że ja chciałam za je mm, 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 ci na końcu. Jacka. Dobrze słyszeliście. Przeliterujcie jeszcze sobie to dokładnie. Za, je, kropki, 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 ci na końcu. Eee, oczywiście Bardzo szybko zadziałały również pewne osoby, za które dziękowałam, ponieważ wsparły mnie yy, radą nawet prawną, że to jest po prostu no, straszne pomówienie i na to jest naprawdę poważny artykuł, żeby publicznie ktoś o kimś powiedział, że ktoś chce kogoś za je mm, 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 ć, prawda. E, po kilku miesiącach ta osoba prywatnie mnie przeprosiła, twierdząc tak naprawdę, że napisała to, bo no tak zrozumiała z jednego gdzieś tam mojego wpisu właśnie na tej prywatnej grupie na Facebooku. Czyli ta osoba, hashtag, mm, hashtag J T O, no właśnie, te osoby się ukrywały właśnie tam, w tej grupie yy, luźne gadki. I potem właśnie wynosiły te wszystkie screeny, komentarze, przynosiły to dla Jacka. Nie wiem, czy robiły to naprawdę z własnej woli, bo chciały w jakiś sposób zaplusować. Nie mam pojęcia, dlaczego to robiły. Czy miały taki obowiązek? Nigdy się tego po prostu chyba nie dowiem. Tak, ta osoba mnie przeprosiła. Drugi hashtag również mnie przeprosił, prywatnie, drogą mailową, który opisał mi pewne zależności między hashtagami a kanałem J T O. Troszkę mi otworzyło to oczy, co naprawdę tam się działo. Yy, mówię już na wysokości yy, jakby kadry, można powiedzieć, właścicieli kanału i kadry. I teraz tutaj napiszę, yy, powiem wam coś yy, o pewnej osobie. Jedną z takich bardzo złych osób, czyli takich hashtagów, była kobieta, która kiedyś była moderatorem kanału J T O, a obecnie jest moderatorem innego kanału, która bez powodu jechała mi, czyli zwyczajnie mnie hejtowała ponad trzy lata. Mam twarde na to dowody, że w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego rozsyłała prywatnie moje dane osobowe do innych osób związanych z kanałem J T O. Mam twarde dowody z prywatnych wiadomości od innych byłych hashtagów, że to właśnie owa kobieta przekazywała każdemu nowo współpracującemu hashtagowi z kanałem wszelkie informacje o mnie.
Oczywiście były te informacje nieprawdziwe, czyli wyglądało to tak. Wchodził jakiś nowy hashtag, był na niebiesko i tak naprawdę ta kobieta przekazywała natychmiast dan- danej osobie, nowemu, nowej osobie wszelkie informacje o mnie. Jaka jestem, co robię i w ogóle, i w ogóle. W tych prywatnych informacjach są też takie, które oczywiście posiadam, że kobieta ta życzyła mi śmierci i że ona chętnie wyśle pieniądze na wieniec dla mnie. Oczywiście to są informacje z drugiej ręki, czyli od kogoś przekazane. Czy one są prawdziwe? Nie wiem. I nie będę tego sprawdzała. Wiem na pewno, że bardzo mnie hejtowała w komentarzach. Pomawiała mnie o rzeczy, które nigdy nie, mia- nie miały miejsca. Szydziła ze mnie, obrażała mnie. Kiedyś nie wytrzymałam już i napisałam jej, że jest pustakiem. A jak inaczej można było nazwać taką osobę, jeśli bezpodstawnie stosowała cyberprzemoc we- wobec mnie? A co najciekawsze, to nigdy ta kobieta mnie nie poznała. Nie znała prywatnie i do dziś mnie nie zna i nie pozna. Więc skąd ta niechęć jej do mnie i te pomówienia? Ja się chyba tylko mogę domy- domyślać i podejrzewać. Natomiast chciałabym tutaj w tym miejscu poinformować pewną osobę, która zarzuca mi gdzieś tam po kątach w sieci internetowej, że ja wybaczyłam, przebaczyłam tej kobiecie, bo mam z nią dobry kontakt. Przecież to bzdura. Jeszcze raz powtarzam. Nigdy nie miałam, nie mam i nie będę miała kontaktu z tą osobą. I mieć nie zamierzam. A to, że na przykład ta osoba jest obecnie moderatorem innego kanału, powiedzcie mi, co ja mam do tego? Jaki ja mam wpływ na to? Tym bardziej, że sama nie mam kontaktu w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent z, właściw- z właścicielem owego kanału. Dlaczego piszę w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent? Bo praktycznie, praktycznie nasze drogi się dawno temu rozeszły. Czy jeśli pojadę na cmentarz i zapalę znicze bliskim tej osoby, to czy można nazwać to współpracą, że ktoś ze sobą współpracuje?
Idę zapalić do kogoś znicz, bo mam taką po prostu chęć, potrzebę. Chcę komuś sprawić przyjemność, jeśli ktoś mieszka tysiące kilometrów od swoich bliskich. Czy wy widzicie w tym coś złego? Czy wy widzicie współpracę? To, że na przykład dwadzieścia miesięcy temu ten ktoś pożyczył mi książkę, a ja do dziś nie oddałam tej książki, to czy można nazwać to również współpracą, że ja współpracuję z tą osobą, bo pożyczyłam dwadzieścia miesięcy temu od tej osoby książkę? Tak samo jest z wieloma innymi osobami, z którymi miałam na przykład kontakt do marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. A jednak słyszę w różnych miejscach, że ja współpracuję z osobami z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest tyle osób, które znałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a dzisiaj nie mam żadnego kontaktu z tymi osobami. A to, że ktoś na innym kanale porusza mój temat, ja na to wpływu nie mam. O czym ktoś rozmawia na swoich włościach. A teraz zakończę jeden temat i chciałabym poruszyć temat wyroku jeszcze raz sądowego, jaki zapadł siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chciałabym zaproponować Jackowi, tak grzecznościowo, przeczytanie lub pokazanie przede wszystkim osiemnastej, dziewiętnastej i dwudziestej strony uzasadnienia wyroku Sądu Rejonowego z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co zrobiły te dwa niewinne zdania, czyli te zniesławienia, do czego doprowadziły. Bo Jacek powtarza, słyszę już wielokrotnie, że <coughs> przepraszam, Jacek powtarza, że to były dwa niewinne zdania. One nie były niewinne. Właśnie ta, te strony osiemnaście, osiemnasta, dziewiętnasta i dwudziesta, gdybyście mogli zobaczyć, przeczytać, może byście zrozumieli właśnie wszystko.
Może Jacek pokaże publicznie właśnie te trzy strony uzasadnienia wyroku sądu pierwszej instancji. Może widzowie wszystkich kanałów by w końcu zrozumieli, gdzie leży prawda i problem. Ja wyrażam na to zgodę, na udostępnienie tych trzech stron uzasadnienia. Wyrażam na to zgodę. Dopóki Jacek będzie widział, słuchajcie, we mnie wroga numer jeden i nie przyzna się sam przed sobą, co zrobił tymi dwoma niewinnymi według niego zdaniami, to nic się nie zmieni na lepsze. Na, nie zmieni się to naprawdę na, na, na lepsze. Ja tylko mogę liczyć, że może kiedyś, tak jak ja zadzwoniłam w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku do Jacka, a ta rozmowa trwała dziesięć sekund i strona przeciwna rzuciła słuchawką, to może role się kiedyś odwrócą i ja zobaczę na wyświetlaczu swojej komórki numer Jacka i nie zachowam się tak jak on wtedy w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, tylko po ludzku z nim porozmawiam. Ale to dwie strony muszą chcieć zgody. Ja nigdy nie, dą- nie dążyłam, nie chciałam żadnego konfliktu z Jackiem. Wierzcie mi. Od lat słyszę w różnych instytucjach prawnych, że to ja jestem ta zła, ta niedobra, to ja, która od lat prześladuje Jacka. Od lat słyszę lub czytam o urywanych rejestracjach samochodu, o przewracaniu motoru, o zamawianiu prostytutek, o przebijaniu kół w aucie, o waleniu do drzwi, o dzwonieniu domofonem, o współpracy z osobami, z którymi od lat nie mam żadnego kontaktu, o jakichś gwałtach, ciętych twarzach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego jest jeszcze full. Dopóki Jacek będzie widział we mnie wroga, to nigdy nie zazna wewnętrznego spokoju. Nigdy. Nigdy w Jacku się nie kochałam. Słuchajcie, to też bardzo ważny temat, bo Jacek nie jest typem mężczyzny, przy którym mocniej zabiłoby mi serducho, a motyle w brzuchu by mi tam fruwały, jak na wiośnie na, na łące. Jak we, na, na wiosnę na łące. A takie idiotyzmy również od lat latały w sieci, że ja mszczę się e, na Jacku, bo to była odrzucona miłość Jacka. Czyli Jacek mnie nie chciał, ja się kochałam i dlatego się mściłam na Jacku.
Naprawdę idiotyzmy. Słuchajcie, nie znam rodziny Jacka, nie znam dzieci, jego dwóch żon, jego rodziców, ale i na tej płaszczyźnie również były w sieci internetowej pomówienia. Ja chciałabym bardzo zapomnieć o kimś takim jak Jacek i jego kanał na YouTube, ale spróbujcie mi tylko uwierzyć na słowo, że nie jest to łatwe. Naprawdę nie jest to łatwe. Nigdy żadna prokuratura w Polsce nie prowadziła przeciwko mnie żadnych spraw prokuratorskich. A jednak od lat słyszę i czytam co innego. To, że Jacek zakłada kolejne sprawy do prokuratury, to jedno. Ale prokuratura nigdy nie podjęła się ani razu oskarżyć mnie o cokolwiek i prowadzić przeciwko mnie jakichś postępowań prokuratorskich. Mogłabym tylko zaproponować Jackowi jedno, że może to jest pora, aby wejść w głąb siebie i porozmawiać z własnym ja o tym wszystkim, co się od lat dzieje. Może pora przestać winnych szukać wokół, bo może wina jest bliżej, nie w tym miejscu. Słuchajcie, nigdy nie chciałam zniszczyć Jacka jako człowieka, bo tak naprawdę nie w mojej naturze jest coś takiego jak nienawiść, mściwość, zawziętość. Fakt, jestem osobą upartą i dość konsekwentną. Hejt, jaki spadł na mnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym, był konsekwencją właśnie tych dwóch niewinnych zdań, w cudzysłowie mówię, czyli tak naprawdę tych zniesławień, pomówień. W tamtym czasie byłam bardzo osłabiona psychicznie, bo zaledwie pół roku wcześniej pochowałam własną mamę. Śmierć mojej mamy bardzo była dla mnie bolesna z pewnych powodów, ale to już jest bardzo prywatny temat. Ja nie znałam w roku dwa tysiące dziewiętnastego roku, co to jest przy-, cyberprzemoc. I dlatego właśnie tak łatwo mnie był, mi było dokopać na YouTubie. Potrzebowałam wielu miesięcy, aby tak naprawdę zrozumieć ten mechanizm hejtu. Potrzebowałam pożegnać się z wieloma osobami porozma- poznanymi na YouTube, aby również otworzyć szeroko oczy. Nie żałuję żadnej poznanej tu znajomości, ponieważ każda była inna i każda czegoś innego mnie nauczyła. Wyciągnęłam wnioski. Mam taką nadzieję.
O, słyszycie? Bardzo przepraszam, ale już za długo mówię. Fajnie, że obecnie otaczam, otaczam się maleńką grupką osób, którym zaufałam i które mi zaufały. I im z całego serducha dziękuję, że byli i są koło mnie. Będę musiała kończyć, słuchajcie. Powiem tylko tyle. Wierzę, że nikt już mnie tu nie skrzywdzi. W to wierzę. Życzę każdemu dużo zdrowia, spokoju i refleksji nad przemijającym czasem. Dobro jest w każdym, w każdym z nas. Tylko sami często tego nie widzimy. A wystarczy mały gest, uśmiech, uśmiechnąć się do drugiego człowieka, a nie patrzeć na niego jak na wroga. Pewnie się dziwicie, skąd we mnie dziś takie przemyślenia. Ja jestem osobą bardzo ym, refleksyjną, bardzo ym, taką emo- z dużą ilością emocji, wrażliwą. Yy, takich przemyśleń mam często, ale nie wiem czasami, jak się otworzyć, aby znowu na przykład nie dostać baty, jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć, dobrej nocy.